Zapewne wiesz, że odpowiednia izolacja zbiornika ma wpływ na niezawodny przebieg procesów przemysłowych. Jeśli chcesz jednak wiedzieć, jak w praktyce ochronić zbiornik z tworzywa przed stratami ciepła i w jaki sposób zapewnić odpowiednią temperaturę oraz utrzymanie parametrów medium, zapraszam Cię do wysłuchania odcinka. Przybliżę Ci najczęściej stosowane sposoby izolacji zbiorników oraz najważniejsze informacje dotyczące instalacji grzewczych. Ta wiedza będzie dla Ciebie pomocna w rozmowach z producentem oraz pozwoli Ci rozumieć i analizować oferty. Dzięki temu będziesz mieć wpływ na wybór ekonomicznych rozwiązań zapewniających właściwą pracę zbiornika przez kolejne lata. To przełoży się na stabilność procesów produkcyjnych i bezpieczeństwo oraz żywotność całego układu. Zaczynamy? Izolacja termiczna ma na celu zapewnienie wymaganych parametrów pracy zbiornika w panujących warunkach otoczenia. Służy także utrzymaniu prawidłowych właściwości fizykochemicznych przechowywanego czynnika. Niektóre media należy chronić przed wystygnięciem, spadkiem temperatury, np. łuk sodowy, a inne odwrotnie, przed wzrostem temperatury, gdyż ulegają rozpadowi lub tracą swe właściwości. Przykładowo podchloryn sodu czy woda utleniona. Rodzaj izolacji dobiera się na etapie projektowania konstrukcji. To dlatego w przypadku, gdy skierujesz do nas zapytanie o zbiornik, będziemy prosić Cię o wszystkie informacje dotyczące jego warunków pracy. Te dane pozwolą nam na wykonanie obliczeń wytrzymałościowych, które będą miały wpływ na to, jaki materiał zastosujemy, jaką żywotność zaprojektujemy, w jakiej technologii wyprojektujemy zbiornik, jak go ocieplimy i jakie dodatkowe układy zastosujemy. Przejdźmy więc do codziennej praktyki. Pierwszym sposobem ochrony termicznej zbiorników jest izolacja powszechnie znaną wełną mineralną. Oczywiście zawsze dąży się do tego, by straty ciepła były jak najmniejsze. W zależności od wyniku obliczeń wykorzystuje się wełnę mineralną o grubości 50 lub 100 mm. W praktyce podczas takich obliczeń strat ciepła często okazuje się, że zastosowanie materiału o grubości 100 mm będzie wiązało się z nieco większym kosztem, ale w zamian za to pozwoli uzyskać zdecydowanie lepszą izolacyjność i oszczędzić energię potrzebną do podgrzewania medium. I na taki wariant decydują się klienci. Ze względu na największą powierzchnię konstrukcji zawsze najwięcej ciepła oddają ściany. Wełną okłada się więc zarówno cylinder, ale także dach zbiornika. W przypadku zbiorników zewnętrznych, które pracują w skrajnych warunkach temperaturowych, czyli na przykład minus 20 stopni Celsjusza, ociepla się także dno. Izolację wykonuje się szczególnie dla konstrukcji, które są wykonane z polipropylenu PP lub polichlorku winylu PVC, który jest dość kruchy i podatny na uszkodzenia w przypadku spadków temperatury. Zależnie od sytuacji izolacją mogą zostać objęte także rurociągi przemysłowe, które transportują medium ze zbiornika na dalszą część instalacji. W przypadku zastosowania wełny mineralnej mamy do czynienia z tak zwaną konstrukcją dwupłaszczową zbiornika, czyli od wewnątrz znajduje się cylinder właściwy, następnie montowana jest izolacja i całość zamyka się płaszczem ochronnym. Taki płaszcz zewnętrzny wykonuje się zarówno z płyty polietylenowej, polipropylenowej, czy też z blachy aluminiowej. Wszystko tak naprawdę zależy od Twoich inwestora potrzeb. Pamiętaj, że w przypadku zbiorników magazynowych, które podlegają pod dozór Urzędu Dozoru Technicznego i które obligatoryjnie są wyposażane w wannę wychwytową, ocieplenie obejmuje tylko zbiornik główny przechowujący medium, nie wannę. Jako ciekawostkę opowiem o pewnych analizach pod kątem dość dużej konstrukcji zbiornika, które przeprowadziliśmy w ostatnim czasie. Założenie było takie, że mamy zbiornik o średnicy 4 metrów i wysokości 13 metrów, co dawało pojemność rzędu 150 metrów sześciennych, czyli 150 tysięcy litrów i że jest on produkowany metodą nawojową. Przyjęliśmy, że wewnątrz zbiornika należy zapewnić temperaturę 50 stopni Celsjusza, a na zewnątrz okresowo może się pojawić minus 20 stopni. Co się okazało? Analizy wykazały, że w takim przypadku w przekroju ścianki będą występowały miejsca, w których spada temperatura, co z kolei będzie niekorzystnie wpływać na tworzywo. To wówczas może prowadzić do naprężeń wewnątrzmateriałowych, co, jak się domyślasz, nie jest korzystne dla konstrukcji. Tego typu naprężenia w płycie dennej zbiornika w dłuższej perspektywie czasu mogłyby powodować po prostu pęknięcia, bo tworzywo mogłoby wariować w swojej strukturze, a to z kolei prowadziłoby do awarii. Dlatego też dla takich założeń należy zwrócić uwagę na ocieplenie poza ścianami i dachem, także dna zbiornika. Można wtedy zastosować materiał odporny na ściskanie, jakim jest na przykład styrodur. Powróćmy do wełny mineralnej. Ciekawi Cię, jak montuje się do zbiornika. Pierwszym sposobem jest wykonanie konstrukcji wsporczej wokół zbiornika, która będzie podtrzymywała materiał izolacyjny. Takie rozwiązanie stosuje się głównie dla wysokich zbiorników, na przykład rzędu 8 metrów. Jako elementy pośrednie montuje się bednarki, które utrzymują wełnę na poszczególnych wysokościach zbiornika. Dzięki temu materiał izolacyjny nie będzie się zgniatał. Drugi wariant to stosowanie wełny mineralnej, która jest połączona jednostronną okładziną z siatki galwanizowanej. Okładzina jest przyszyta drutem do warstwy wełny i nadaje jej sztywność. W zależności od wielkości zbiornika montuje się listwy z tworzywa, do których zamocowany jest cienki drucik połączony z materiałem izolacyjnym. Dzięki temu wełna pozostaje na swoim miejscu i nie przemieści się na przykład podczas manewrowania zbiornikiem w momencie transportu czy posadowienia. Wiesz już nieco więcej o izolacji zbiorników wełną mineralną i przyznam, że w praktyce jest to najczęściej stosowane rozwiązanie. Chciałbym Ci przedstawić jeszcze pokrótce drugą opcję, czyli ocieplenie natryskową pianką poliuretanową PUR, która w ostatnich czasach jest dość popularna, jeśli chodzi na przykład o ocieplenie dachów. O ile montaż wełny jest możliwy do wykonania przez ekipę producenta zbiornika, o tyle w przypadku pianki PUR na ogół zachodzi konieczność zaangażowania firmy zewnętrznej, dodatkowych zabezpieczeń na hali i przycinania powierzchni z pianki. Z różnych powodów w chwili obecnej jest to jednak rzadziej stosowane rozwiązanie, ale też warte uwagi. Mamy już ocieplony zbiornik. Wełna mineralna czy pianka PUR, którą zastosowaliśmy, wystarczy tylko przed uniknięciem strat ciepła. Nie ochroni jednak niektórych czynników roboczych przed utratą właściwości fizykochemicznych. A to może przysporzyć problemów w realizowanym procesie produkcyjnym. Do gry wkracza więc instalacja grzewcza. Kiedy się ją stosuje? Instalację w postaci kabli, którą w codziennej praktyce nazywa się instalacją grzejną plus 5 stopni Celsjusza, stosuje się w przypadku, gdy w zbiorniku zewnętrznym znajduje się na przykład woda. Takie rozwiązanie używane jest także w sytuacjach, w których temperatura medium nie może spaść poniżej określonego pułapu. I głównie mam tu na myśli przykład ługu sodowego o o stężeniu 50%, który poniżej 20 stopni Celsjusza może krystalizować. Generalnie w całej analizie funkcja ogrzewania zbiornika jest wynikowa. Po drodze należy odpowiedzieć sobie na pytania nie tylko w zakresie warunków posadowienia zbiornika, ale także warunków pracy. Ważne będzie to, w jakiej temperaturze będzie dostarczane medium, a jaka ma być docelowa temperatura medium w zbiorniku. Dla przykładu, w warunkach zimowych dostarczane medium może być nieco wychłodzone i mieć temperaturę na przykład 30 stopni, a wedle procesu wymagane jest, by normalnie było to 50 stopni. Wtedy będziemy mówić o dogrzewaniu czynnika roboczego. A jeśli nawet taka substancja zostanie przywieziona w temperaturze 50 stopni, to należy przeanalizować, głównie w przypadku zbiornika magazynowego, ile czasu to medium będzie przebywało w tym zbiorniku, zanim zostanie zużyte. Jeśli będzie to na przykład okres jednego miesiąca, to występuje ryzyko, że może ono stracić swoją temperaturę. Wtedy, analogicznie jak we wcześniejszych przykładach, należy przeanalizować, jakie mogą być straty ciepła w ciągu tego jednego miesiąca. Jeśli będą zbyt duże, należy uwzględnić dodatkową izolację i zweryfikować możliwe straty. W sytuacjach, gdy nadal będą one wysokie, stosuje się właśnie elementy grzejne. Ich główną funkcją będzie utrzymanie zadanej temperatury oraz dogrzanie medium w przypadku przywiezienia go w niższej temperaturze. Znając wszystkie parametry, dobiera się elementy grzejne i ich moc. Przewody grzewcze są montowane do zbiornika spiralnie za pomocą samoprzylepnej taśmy aluminiowej. Pomiar temperatury zachodzi na płaszczu zbiornika, a sterowanie układem grzewczym jest realizowane poprzez stycznik za pomocą termostatu elektronicznego. Układ sterujący jest wyposażony w dodatkowy termostat mechaniczny ograniczający temperaturę instalacji do zadanej temperatury granicznej. Tu jeszcze jako ciekawostkę przytoczę jedną z sytuacji, z jaką się spotkaliśmy jakiś czas temu. Pewien inwestor posiadał zbiornik magazynowy ługu sodowego, który z uwagi na posadowienie zewnętrzne był narażony na minusowe temperatury. W opinii tego przedsiębiorstwa rurociągi transportujące medium ze zbiornika na instalację o długości 50 metrów były zbyt mało ocieplone.
Żeby uniknąć krystalizacji płynącego rurociągiem ługu i zapewnić odpowiednią temperaturę na końcu drogi przesyłu, stwierdzono, że trzeba podnieść temperaturę w zbiorniku. W takiej sytuacji doradziliśmy jednak, by nie upierać się na sztucznym podbijaniu temperatury w zbiorniku, tylko zastosować układ ogrzewania rurociągów. Jest to bardziej racjonalne rozwiązanie. Przy okazji jestem ciekaw, czy spotykasz się na co dzień z podobnymi zagwozdkami? Jeśli tak, daj znać w komentarzu. Poza instalacją grzejną w postaci kabla na zbiorniku można zastosować długą, zwiniętą rurkę PEX, w której umieszczony jest kabel grzejny. Taką rurkę wprowadza się do wnętrza zbiornika, natomiast jej obydwa końce wyprowadza się przez dach. Zaletą tego rozwiązania jest to, że jeśli instalacja na przykład ulegnie po latach uszkodzeniu, do jej naprawy czy też wymiany nie będzie potrzebna ingerencja w konstrukcję zbiornika. Jeśli wymiana takiego przewodu nie będzie trwała zbyt długo, a zazwyczaj jest to maksymalnie 1 godzina, a nie kilka dni, to nie ma nawet potrzeby opróżniania zbiornika, a medium nie zdąży wystygnąć. To taka dość wyraźna zaleta w odróżnieniu do grzałki zamontowanej na stałe na dnie zbiornika. Wtedy do jej wymiany trzeba opróżniać zbiornik, neutralizować i wchodzić do środka w celu demontażu zniszczonej grzałki i montażu nowej. Jeśli chodzi o takie grzałki, to czasami montuje się je na lince chemoodpornej i dzięki niej wyciąga ze zbiornika. W przypadku, gdy przewody ułożone są na ścianie zewnętrznej zbiornika pod izolacją, np. z wełny, czyli opcja, o której wspominałem wcześniej, do naprawy takiej instalacji zbiornik należy rozebrać z ocieplenia, zdemontować kable i założyć nowe. Pamiętaj, że zastosowanie instalacji grzewczej w środku zbiornika w rurkach PEX jest możliwe głównie dla zbiorników magazynowych. Nie będzie to możliwe w zbiornikach procesowych, w których wnętrzu znajduje się na przykład mieszadło. Dobrą praktyką zapewniającą ciągłość procesu jest wyposażenie zbiorników magazynowych w systemy redundantne, czyli zdublowane. W sytuacji, gdy jeden z nich ulegnie awarii, drugi pracuje, ograniczając przestoje produkcyjne. Dodatkowe zastosowanie systemu sterowania w razie usterki wywoła alarm w obrębie zbiornika oraz w miejscu, w którym przebywają osoby odpowiedzialne za kontrolę pracy układu. Jestem ciekawy, z jakimi rozwiązaniami z zakresu izolacji zbiorników przemysłowych dotychczas się spotkałeś, spotkałaś. Które według Ciebie są najbardziej uzasadnione?
Jakie substancje, które stosujesz w procesie produkcyjnym, powodują największe problemy pod kątem stabilności temperatury? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. A jeśli zagadnienia z projektowaniem i izolacją zbiorników są jeszcze dla Ciebie wątpliwe, zachęcam do konsultacji. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.